Cześć, dzień dobry.
Dzień dobry, witam, cześć.
Witam.
Dzień dobry.
To ja też tą ręką teraz. Dzień dobry.
Mamy do pana parę pytań.
No, słucham, z uwagą.
Nasze hasło forum to jesteś boski. Jak pan to rozumie?
No najchętniej bym rozumiał, że do mnie to mówi, że jestem boski, ale i tak często młodzież rozumie, ale patrząc poważnie, to w każdym człowieku jest pierwiastek boski, pierwiastek duchowy i, i jeżeli człowiek o tym wie, to nie ma służyć wywyższeniu się, tylko pewnej pokorze i szacunku dla siebie samego i dla innych ludzi. Że jest w człowieku ten pierwiastek prawdziwie boski, prawdziwie nadprzyrodzony.
Mhm. Mhm.
Teraz ja, teraz ja.
To, no słucham.
Ja mam pytanie, jak wchodzący w dorosłość młody człowiek ma odpowiednio przygotować się do pełnienia roli rodzica oraz jak odpowiednio przygotować się do założenia rodziny?
O, to jest bardzo trudne pytanie, dlatego że jeżeli ty, młody człowieku, wyrosłeś w dobrej rodzinie, to ci będzie łatwo, nie musisz się wiele uczyć. Ale jeżeli wyrosłaś, przepraszam, <laughs> w rodzinie kiepskiej, nie z twojej winy przecież, to musisz rzeczywiście się bardzo natrudzić i dobrze jest wówczas znaleźć sobie kogoś, kto ci w tym pomoże, kto cię ukierunkuje. Jeżeli jesteś osobą wierzącą, to na pewno może ci w tym pomóc dobry kapłan. Namawiam cię, żeby to był kapłan od ciebie starszy o dwadzieścia parę lat, żeby to był twój tatuś. I wtedy możesz mu zaufać i na pewno masz szansę pójść w dobrą stronę.
Dziękuję.
To teraz ja. Czy według pana słowo rodzina straciło dzisiaj na wartości?
To znaczy, słowo rodzina nie straciło na wartości, natomiast są ludzie w świecie i to liczni, niestety bogaci, którzy mają w rękach media, którzy próbują to słowo zniszczyć. Nadal słowo rodzina jest jednym z podstawowych, wartość rodziny jest jedną z podstawowych wartości potrzebnych do szczęścia człowiekowi, bo przez rodzinę i tylko w rodzinie można wychować dzieci do, do wartości i wobec tego dzięki rodzinie y, świat w ogóle przetrwa. Jeżeli rodzina przetrwa, to Jan Paweł drugi mówił, przyszłość ludzkości idzie przez rodzinę. Tak więc rodzina jest najważniejszym takim elementem przyszłości ludzkości, natomiast są niestety bardzo silne siły w świecie, które próbują rodzinę zniszczyć, nawet nazwę rodziny próbują zniszczyć, próbując rodziną nazywać jakieś związki, które są w ogóle niezdolne do rodzenia. To jest bardzo poważny i trudny temat.
Mhm. No tak.
Panie Jacku, a dlaczego ludziom coraz bardziej brak pokory?
No tak. I to jest problem człowieka, który się zagubił, który myśli, że stał się Bogiem, staje na miejscu Boga. Człowiek przestaje szanować cokolwiek poza sobą samym i już się tak w tym zapędził, tak się zapętlił, że jemu nawet jest już wstyd uznać czyjś autorytet. I to jest wielka niedola człowieka, który nie ma nad sobą żadnego autorytetu. Człowiek, który ma trochę pokory i uznaje autorytety, jemu jest dużo łatwiej, bo bardzo łatwo mu wtedy znaleźć drogę do szczęścia, bardzo łatwo wtedy mu poprawić swoje postępowanie, jeżeli zaczyna błądzić. Natomiast człowiek niepokorny, który sam siebie uważa Bogiem, no błądzi i to błądzi nieraz do końca życia. Smutne, że dopiero po śmierci się zdziwi, ale wtedy będzie już za późno.
Dziękujemy bardzo za rozmowę.
I ja dziękuję.
Dziękujemy.
Gąsia, wygadam się.